Siemanko widzowie, z tej strony Max i dzisiaj robię znowu poradnik, ale teraz jak zrobić samolot, znaczy samo łódkę. Dobra, zaczynamy. Na początku składamy na pół, wyrównujemy sobie. No i z drugiej strony też sobie wyrównamy i znowu składamy w, do środka. Z drugiej strony też. No i ciągamy. I dwa rogi do, mm, do siebie tutaj robimy. Dobra, no to wyrównujemy. Jak mamy zrobione to o tutaj y, ten pro, prostokąt trzeba zagiąć. Z drugiej strony tak samo. No i nam powstaje takie coś. I to zaginamy do środka. I z drugiej strony tak samo zaginamy. I do środka dajemy i powstanie nam taki trójkąt. Łapiemy tutaj, gdzie jest takie otwarcie. Jak najbardziej w boki robimy i składamy. Mamy yy, takie coś i teraz to tak robimy. O, właśnie tak. I z drugiej strony tak samo. No, mamy takie coś. I teraz na pół i, i mamy łódkę. No dobra, to była na tyle widzowie. Dobra, siema. Zostawcie suba.